Ziemia się gotuje i to już nie są puste słowa, a Polska dramatycznie potrzebuje ochłodzenia. O tym między innymi w raporcie dnia. Dobry wieczór, Marta Budzyńska. Zaczynamy. Wrze także w polskiej polityce. Temperatura debaty rośnie z dnia na dzień. Każdy, każdy dzień to kolejne emocje i kolejna awantura. Znów o śmieci, bo wciąż winnego nielegalnych składowisk brak. Tak wyglądało dziś posiedzenie Sejmu. Radość w parku safari w San Diego. Pierwszy raz od siedmiu lat przyszły na świat dwa tygrysy sumatrzańskie. W naturze kotów tego gatunku zostało zaledwie czterysta sztuk. To jeszcze rozwścieczony byk, który uciekł z areny i siał popłoch na ulicach peruwiańskiego miasta Ayacucho. Ranił co najmniej pięć osób. Po półgodzinnej gonitwie zwierzaka udało się za zatrzymać. Milena Rostkowska-Galant już razem z Państwem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
To ja od razu zapytam o szczegóły dla y, tych, którzy wypoczywają nad morzem, bo tam to nie było najłatwiej w ostatnich dniach.
No nie.
<laughs> Zmieni się coś?
No właśnie nie, niestety nie. To znaczy tak, poranek pogodny, więc jutro rano, jak tylko słońce wstanie, to szybko pędzimy na plażę i obserwujemy niebo na zachodzie. Jak już na zachodzie pojawią się chmury, no to znaczy, że będzie padać. Także rzeczywiście no tam nie, nie, nie jest to wymarzona pogoda, ale zupełnie inaczej jest na Mazurach. Tam jutro na szczęście słonecznie do wieczora.
To zobaczmy, jak wyglądają szczegóły na mapach.
No to sprawdźmy na początek to, co przyniesie nam noc, a noc to wędrówka frontów atmosferycznych, właściwie frontu, który stopniowo będzie odsuwał się na wschód, opuszczając nasz kraj i do rana już rzeczywiście nigdzie nie powinno padać. No kiedy opady będą zanikać, to pojawią się mgły i zamglenia, ale jeszcze w pierwszej części nocy gasnące burze na Mazowszu. Temperatura od dziewięciu do piętnastu stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, tylko w czasie burz powieje mocniej. A tak pogoda wygląda jutro. No i ja wiem, że ta mapa wygląda bardzo źle, ale od razu śpieszę ze szczegółami. To nie cały dzień będzie tak wyglądać. O nie.
Polskie lato.
Najpierw, <laughs> tak, najpierw deszczowe chmury pojawią się na zachodzie i potem powolutku będą wędrowały do centrum. No tutaj będą po południu i pod koniec dnia na wschodzie. Natomiast na północnym wschodzie piękna pogoda utrzyma się przez cały dzień. No a poza tym niestety deszcz, burze. Dobre wiadomości są takie, że temperatura wyższa, bo nawet dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć stopni na południowym zachodzie. No i zanim ten front się pojawi, możemy liczyć na przyjemną pogodę. No i teraz tak, ten front to już jest chyba trzeci, który przechodzi w ostatnich dniach i jest jeszcze cała kolejka na zachód od Polski, niestety.
No to czekamy na kolejne. Milena Rostkowska-Galant. Bardzo Ci dziękuję za te szczegóły.
Dziękuję.
Wracamy oczywiście jutro o dwudziestej pierwszej, a już za chwilę wydarzenia wieczorne. Dobrego wieczoru Państwu życzymy. Do zobaczenia.
Dobranoc.